Energa Invest to nie tylko biuro projektowe zajmujące się projektami elektroenergetycznymi dla dystrybucji, ale przede wszystkim ludzie posiadający pasję do projektowania innowacyjnych rozwiązań, czego przykładem może być katalog konstrukcji wsporczych.
Grupa Energa jako jedyna w Polsce posiada własny katalog słupów jedno- i dwutorowych wysokiego napięcia, które mogą być wykorzystane na terenie całego kraju. Celem projektu jest zarówno standaryzacja dokumentacji projektowej, jak również usprawnienie całego procesu budowy, wymiany i naprawy słupów.
Wymieszaliśmy różne doświadczenia i różne specjalności i dzięki temu powstała grupa, która sprawnie realizuje i przygotowuje ten projekt.
W Bukareszcie jest stacja badawcza, na której sprawdzamy nasze konstrukcje.
W tym wyjątkowym projekcie mam okazję zweryfikować swoje obliczenia w rzeczywistości.
sto piętnaście procent to jest idealnie, ponieważ piętnaście procent to jest współczynnik materiałowy, więc perfekcyjny. Będziemy bardzo zadowoleni.
Dotarliśmy do Centrum Badań CELPI, gdzie nasz słup jest właśnie montowany, a za chwilę trafi na właściwe stanowisko badań, gdzie będziemy go testować w skali rzeczywistej.
Montaż pionowy słupa przebiegł sprawnie, dokręcamy ostatnie śruby i będziemy montować liny do tensometrów.
Zerwanie się jednego z przewodów powoduje nierównomierność obciążeń. To są przypadki wyjątkowe, no ale na takie przypadki również projektujemy i powinniśmy je sprawdzać. No i jeżeli zadamy tą wypadkową co do, co do jej wartości, właściwego kierunku i zwrotu, no to yy, osiągniemy ten stan, w którym chcemy słupa zbadać, yy, utrzymamy tą siłę przez odpowiedni czas, no to możemy uznać, że ten słup spełnia nasze wymagania.
Między słupem a liną jest umieszczony tensometr. Tensometr będzie wskazywał wartość siły przykładanej do konkretnego punktu na słupie.
Dzisiaj najważniejszy dzień dla pracy projektanta konstruktora. Potwierdzeniem założeń projektowych będzie uzyskanie wytrzymałości powyżej stu procent.
Na razie wszystko jest ok. Nie spodziewamy się tutaj żadnych niespodzianek przed ostatnim przypadkiem, tak?
Badanie naszego słupa zakończyło się sukcesem przy stu dwudziestu procentach utrzymanych i zwiększaniu ich do stu dwudziestu pięciu nastąpiło wyboczenie nóg. Świetny wynik w granicach tych wyników, które uzyskiwaliśmy wcześniej. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Zniszczenia, jakie powstały w konstrukcji, dowodzą równomiernego rozłożenia naprężeń na całej konstrukcji. Brak jest elementów przewymiarowanych. Wynik wytrzymałości sto dwadzieścia procent potwierdza e, poprawne założenia teoretyczne.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego e, faktu, że zadanie zostało wykonane perfekcyjnie przez zespół. W zasadzie to komentarz jest zbędny. To, co widać za nami, jest odzwierciedleniem dobrej wykonanej pracy.